Cześć kochani, witajcie w moim kolejnym filmiku. Dziś zapraszam Was na tag, do którego nominowała mnie chyba największa miłośniczka pierogów ruskich na polskim booktubie.
Nie mam wyjścia, muszę nominować Anitę z Book Reviews by Anita.
Cudowna, wspaniała, jedyna i niepowtarzalna Laura. Jeśli jeszcze jakimś cudem jej nie znacie, koniecznie musicie to zmienić. Koniecznie musicie do niej wpaść i się w niej zakochać, ponieważ ona jest przecudowna, przewspaniała, moja nowa booktubowa miłość. Także poniżej wklejam link do tagu Laury, dokładnie tego tagu, w którym otagowała mnie do jego zrobienia. Także Lauro, gorąco Tobie dziękuję za nominację i bardzo gorąco Cię pozdrawiam, kocham Cię, przesyłam moc miłości i przechodzę do pytań. Zauważenie, czyli książka, którą kupiłam ze względu na okładkę. Serio? Takie pytanie. <laughs> Książka, którą kupiłam ze względu na okładkę? Prawie cała moja biblioteczka jest kupiona ze względu na okładkę. Ostatnio takimi książkami są na pewno te z kolekcji Barnes & Noble, w których zakochałam się i to totalnie, o czym wiecie. Zresztą nagrywałam taki filmik o moich najpiękniejszych okładkach w mojej kolekcji, także odsyłam Was do tego filmiku, jeżeli go nie widzieliście. Poza książkami z Barnes & Noble pokazywałam też inne książki, w których się zakochałam, ale że potem po puszczeniu tego filmiku tak zorientowałam się, że nie pokazałam tych wszystkich okładek, w których jestem tak na zabój zakochana, nie wiem jakim cudem, idę do komputera, patrzę, tam leży stos książek niewykorzystanych na potrzeby tamtego filmiku, no to po prostu tak się wściekłam, że w sumie fajnie, że robię ten tag, to przy okazji pokażę Wam te książki, w których okładkach jestem też dalej na zabój zakochana. Boska Królowa Terlingu, którą niebawem będę czytać. Cudowna Ghost Girl, czyli Zakochana Zjawa. Pielgrzym Terry'ego Hayesa, naprawdę przepięknie wydany. Ula wraz ze Scottem, pozdrawiamy Cię bardzo, ale to bardzo gorąco. Osobliwe i cudowne przypadki Avy Lavender z tym przeboskim piórem. Zieleń szmaragdu, a także Błękit szafiru, czyli trylogia czasu, którą powinnam już dawno, dawno temu skończyć. Mam nadzieję, że uda mi się to przeczytać w maju albo w kwietniu, bo bardzo, ale to bardzo bym tego chciała. Ostatnią okładką, którą na śmierć zapomniałam wtedy pokazać, jest Gwiezdny Pył Neila Gaimana, zarówno w obwolucie, jak i bez niej. Zobaczcie, jak ta książka została cudnie wydana. To tyle, jeżeli chodzi o moje okładkowe love. Przechodzimy do kolejnego pytania, które brzmi pierwsze wrażenie, czyli książka, którą kupiłam ze względu na opis. Głupio się przyznać, ale <laughs> nie mam takich książek. Zazwyczaj kupuję książki, bo albo okładka, albo ktoś mi daną pozycję polecił. Nie czytam opisów. Opisy czytam tylko wtedy, gdy wydawnictwa do mnie piszą w sprawie współpracy. Wtedy robię bardzo dużą selekcję i rzeczywiście zabieram się tylko za te książki, które chcę przeczytać i to bardzo mocno, a cała reszta idzie w odstawkę, więc tutaj czytanie opisu jest mi potrzebne, żeby zrobić selekcję, a tak to na dobrą sprawę nie czytam opisów, okładki <laughs> górą, naprawdę.
Kupuję książki ze względu na okładki, a nie opisy. Zobaczcie, kto do mnie przyszedł i w sumie dobrze, bo teraz mamy kategorię Słodkie rozmówki, czyli książka z pięknym stylem pisania, a moja Katniss jest przecież taka słodka, więc pasuje tutaj do tego pytania. I taką książką będzie Katniss, co my pokażemy, co? Ty w ogóle chcesz tutaj siedzieć? Chyba niespecjalnie, ale chodź, może przedstawimy książkę, będzie to Oddam ci słońce. Katniss za bardzo jej chyba nie lubi, ale ja ją uwielbiam, po prostu Cud, miód, malina to jest przeboska książka, przebosko napisana, także zachęcam Was do tego, żebyście po nią sięgnęli i sami odkryli magię słów, która znajduje się tutaj w środku, bo jest to naprawdę przepięknie napisana książka. Rozpływam się na samą myśl o tej powieści, jest naprawdę genialna, raz jeszcze genialna. Przed nami bardzo ciekawe pytanie, obstawiam, że nie znacie odpowiedzi. Chodzi o pierwszą randkę, czyli książka, która tak mi się spodobała, że zaczęłam czytać całą serię. Chodzi o pierwszą część danej serii, właśnie, coś takiego. I co to może być za książka? Na pewno się tego nie spodziewaliście. Trzej muszkieterowie w moim tagu, no przecież pierwszy raz się pojawiają, prawda? A tak na serio kocham Trzech Muszkieterów, o czym wiecie, no i to właśnie była taka pierwsza część tego cyklu, która sprawiła, że tak się zakochałam, że gdy tylko skończyłam Trzech Muszkieterów, od razu zaczęłam czytać w 20 lat później oraz Wicehrabiego de Bragelonne, ale żeby nie być tak nudną i przewidywalną, pokażę Wam również dwie inne książki. Gra o Tron George'a R.R. Martina tak mi się spodobała, że nie mogę zabrać się za kolejne tomy, bo boję się, że zaraz się skończą i co? Będę musiała czekać na kolejny tom, który nie wiadomo kiedy wyjdzie, w ogóle nie wiadomo, czy Martin go napisze i w ogóle kiedy wypuści, więc w sumie dobrze, że tak się wstrzymuję z Martinem. A tak na serio to w ogóle ten świat, który wykreował, jest tak niesamowity i ci bohaterowie, oni są tak niesamowici i to wszystko jest tak niesamowite. Podobno książki wzbogacają słownictwo, ale chyba nie moje, także to jest jedna z tych książek. A to druga, to była tak ogromna miłość, moja ogromna licealna miłość. Zaczęło się od Hobbita, dopiero później był Władca Pierścieni, ale gdy zaczęłam czytać Drużynę Pierścienia, nie potrafiłam się oderwać i potem Dwie Wieże i Powrót Króla i tak to czytałam, że wiecie, w ogóle przeżywałam mega fazę na elfy, język elficki, taka tam teraz, wiecie, <clears throat> nie wiem, czy powinnam mówić, ale kiedyś jak się upiłam na biwaku, biegałam po lesie i krzyczałam, że mnie enty podrywają, miałam taką naprawdę niesamowitą fazę na Władcę Pierścieni, także to są chyba te książki, w których tak zakochałam się najmocniej, które sprawiły, że z niecierpliwością no, czekałam na kolejne tomy. Właściwie to nie czekałam, bo od razu przeczytałam, bo od razu mi się przypomniała jeszcze Akademia Wampirów, która jest gdzieś tam w stosach za mną i tam rzeczywiście było takie wielkie oczekiwanie na kolejne tomy, co się stanie z Dimką, co się stanie z Rose, to też było coś po prostu Niesamowitego i jeszcze Igrzyska Śmierci, także okej, tych książek jest zdecydowanie więcej. Nocne rozmowy telefoniczne, czyli książka, dzięki której przetrwałam noc. I teraz tak, <laughs> nie wiem, jak wam to pokazać, bo tą książką są Trzej Muszkieterowie Aleksandra Dumas, tylko że to byli Trzej Muszkieterowie w zupełnie innym wydaniu. Wydaniu, które czytałam mając 13 lat, miałam jakieś straszne koszmary, nie potrafiłam zasnąć, bałam się zasnąć, nie pamiętam, co tam wtedy uroiło się w mojej głowie, być może widziałam jakiś horror, nie mam pojęcia. W każdym razie bałam się zasnąć i tak właśnie rozpoczęłam swoją przygodę z muszkieterami. Zasnęłam dopiero wtedy, gdy poczułam takie ogromne, ogromne znużenie. Oczywiście siedziałam z zapalonym światłem i zasnęłam przy tym zapalonym świetle, wtulona w Trzech Muszkieterów. To dzięki nim udało mi się przetrwać tę noc. Nie wiem, o której padłam, ale to byłby koszmar. Naprawdę, to byłby koszmar, gdybym nie miała przy sobie tak dobrej książki jak Trzej Muszkieterowie. Także jestem im wdzięczna do końca życia, bo to najlepsza książka na świecie. Zawsze w myślach, czyli książka, o której nie potrafię przestać myśleć. I po co ja ją odkładałam, tak na dobrą sprawę, bo wiadomo, że taką książką są Trzej Muszkieterowie Aleksandra Dumas. Chłopaki, to już chyba wasz ostatni, tak, w sensie mój, tak, ostatni z waszym udziałem, bo przeginam. To moje tagi są strasznie nudne, więc dobra. Odkładam D'Artagnana, Athosa, Portosa, Aramisa, kardynała Richelieu, Milady de Winter i całą resztę. I może pokażę wam coś innego. Tym czymś innym są osobliwe i cudowne przypadki Avy Lavender, o których nie mogę przestać myśleć, odkąd skończyłam je czytać, a skończyłam je czytać jakoś tydzień temu, bo tydzień temu to czytałam i paplałam ostatnio o tej książce. Co więcej, mam do rozdania 3 egzemplarze osobliwych i cudownych przypadków Avy Lavender, więc mam nadzieję, że weźmiecie udział w konkursie, ponieważ to naprawdę niesamowita historia, świetnie napisana. Także polecam Wam ją raz jeszcze bardzo gorąco i odsyłam do mojego paplanda, w którym paplałam o tej książce i w którym jest ten konkurs. Coś niesamowitego, nie tylko piękna okładka, ale też wspaniałe wnętrze. Po prostu jedna z najlepszych książek na całym Bożym świecie. Tak, tak, to jest z kolei wpływ Hopeless, bo wiecie, ja często zapożyczam słownictwa z książek, klumpy z Więźnia Labiryntu. Najlepsiejszy na całym Bożym świecie z Hopeless, także właśnie muszę zacząć wymyślać coś swojego, a nie tak ciągle papugować to, co gdzieś tam znalazłam, łącznie z pierogami ruskimi Laury. Dobra, kolejne pytanie. Kontakt fizyczny, czyli książka, którą kocham za towarzyszące mi przy niej uczucia. <laughs> No tutaj niestety, ale dalej. Moim numerem 1 są Trzej Muszkieterowie Aleksandra Dumas. Muszę przestać robić książkowe tagi albo spróbować zapomnieć o chłopakach, bo ciągle będę wam ich pokazywać. Ale te przygody, to po prostu wiecie, przygody, intrygi, to co się tutaj dzieje, to jest tak niesamowite. I czytając tę książkę, no nie dość, że przetrwałam dzięki niej noc, to jeszcze, no, tyle cudownych wspomnień, tyle cudownych wrażeń. Ja na samą myśl o tej książce popadam w jakiś taki, nie wiem jak to ująć, ale jestem tak szczęśliwa, że Nie może być innej opcji, no nie mogło, no musiałam pokazać Wam Trzech Muszkieterów raz jeszcze, jeśli nie przeczytacie, poleci największy na świecie foch. Spotkanie z rodzicami, czyli książka, którą mogę polecić rodzinie oraz znajomym. Osobliwe i cudowne przypadki Ewy Lavender, ale nie tylko, ponieważ takimi książkami, które też polecam często rodzinie, znajomym, są na przykład książki Małgorzaty Gutowskiej-Adamczyk. Chodzi o cykl Cukiernia pod Amorem. Nie mam go teraz u siebie, ponieważ ma go moja mama, która wzięła te książki ode mnie, następnie pożyczała babci, ciociom, nawet rodzice Tomka czytali te książki i bardzo im się spodobały, także to na pewno strzał w dziesiątkę. Tak samo jak Siedem pożarów Mademoiselle. Autorki teraz nie pamiętam, książki nie pokażę, ponieważ jest w moich stosach, więc po prostu poszukam jej zdjęcia i je tutaj wkleję. Widzicie teraz piękne zdjęcie. To też jest przezabawna historia, którą polecam rodzinie i znajomym. Naprawdę warto się z nią zapoznać. Przepraszam Was najmocniej, właśnie padł mi aparat, chyba miał już dosyć mojego paplanda i tej książki, którą co chwilę pokazuję i którą zaraz chyba też pokażę, bo to kolejne pytanie sprzyja pokazaniu tej książki, także mam nadzieję, że nie będzie zbyt dużej różnicy w obrazie. Tak od kilku dni bawię się aparatem, moje pierwsze nagrania aparatem. Także to pytanie, to zagadnienie brzmi: Myślenie o przyszłości, czyli książka, którą będę czytać jeszcze wiele razy w przyszłości, do której będę wiele razy wracać. Co to może być? Ciekawa <laughs> jestem. Trzej muszkieterowie Aleksandra Dima, ale nie tylko, ponieważ takimi książkami będą też na przykład Igrzyska Śmierci albo Gra o Tron. Myślę, że kiedyś do tego wrócę, jeżeli już w końcu raz uda mi się to skończyć. I pewnie Władca Pierścieni i wiele, wiele innych książek, ale to jest, wiecie, <laughs> moja największa miłość. Ostatnie zadanie, dzielimy się miłością, czyli muszę nominować kogoś do zrobienia tego tagu. No i nominuję trzy osoby: Caroline in the Bookland, cudownego, wspaniałego, przyczajonego hasacza oraz Robercika z Czytaniem Moim Tlenem. Mam nadzieję, że nie robiliście tego tagu i że go zrobicie. Bardzo chciałabym go zobaczyć w waszym wykonaniu i to by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego chyba najnudniejszego tagu, jaki zdarzyło wam się oglądać. Obiecuję, że to już koniec z chłopakami. Jakoś będę musiała się z nimi rozstać i przerzucić się na inne książki, co będzie bardzo, bardzo trudne, ponieważ to jest taka książka, no tak, dzięki której przetrwałam noc. I nie tylko jedną noc, ale chyba ze dwie noce, ale też taka jedna z moich największych miłości nastoletnich lat. I właśnie dlatego tak często do niej wracam, tak ją uwielbiam, tak ją kocham i tak przeginam, paplając o tej książce, także to już ostatni tag z udziałem trzech muszkieterów. Przykro mi chłopaki, ale to prawda, obiecuję to wam i bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku, właściwie to dziękujemy, bo oni też dosyć często się tutaj pojawiali. Jeżeli filmik wam się podobał, będziemy wdzięczni za łapkę w górę i bardzo dziękujemy za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!